Daj mi tą kulkę. Drużyna numer 16. To jest Radosław Czerniak i Wojciech Filip. Losuj sobie stanowisko.
Fotograf to lotka dzisiaj wyślij.
Mamy pierwszego jokera. Jest to tolotek.
O kurde, to lotek musi być.
Proszę. Daj. No i losuj teraz stanowisko. Losuj sobie stanowisko.
Znaczy może po tym jokerze jeszcze jedno wylosować stanowisko, jak mu nie będzie pasowało.
Tak, tak.
Siódemka.
Siódemka.
Wojtek.
Sprawdź sobie, czy ci pasuje.
Nie.
Dobra, to, ale to wraca, poczekaj.
Nie.
Proszę bardzo.
Piątka.
Stanowisko numer 5.
Aha. Dziewiątka.
Drużyna numer 9. Poczekaj. Sławomir Deka i Michał Stelmaszek.
Siema.
Proszę bardzo.
Już polosowano właśnie. No, no.
Stanowisko numer 8. Drużyna numer 4. Kamil Wacławczyk, Dawid Kaminior.